Kiedy od wschodu i zachodu wróg deptał naszych ojców ziemię, w kraju nie brakło dzielnych mężów, walczyło całe Piasta plemię. Lata świetności Polska miała, wielkich uczonych światu dała i bohaterów, których męstwo niosło ojczyźnie wielkie zwycięstwo. A oni szli waleczni tak, szli, aby Polskę ujrzał świat. Niestraszny był im śmierci wzrok, walczyli, bo kochali ją. Ojczyzna matką była im, dla niej pragnęli wolnych dni i niepodległej nieśli dar, życie w ofierze za nasz kraj.
Witamy wszystkich zebranych na uroczystości rozpoczęcia roku szkolnego 2019-2020 w Zespole Szkół nr 1 w Choszcznie. Serdecznie witamy zaproszonych gości, rodziców, dyrekcję, nauczycieli i Was, koleżanki i koledzy.
Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Poczet sztandarowy wprowadzić sztandar Zespołu Szkół nr 1 w Choszcznie. Do hymnu.
Szanowna Pani Starosto, Szanowni Państwo, drodzy uczniowie. Nowy rok szkolny to czas poznawania tajników wiedzy otaczającego nas świata. Ale oprócz wiedzy ważne są także doświadczenia. Zachęcam wszystkich do zgłębiania wiedzy i zdobywania umiejętności pod kierunkiem naszych nauczycieli. Są z nami uczniowie klas pierwszych, którzy dzisiaj staną się 73. rocznikiem uczniów tej szkoły. I po raz pierwszy w historii tej szkoły Rocznikiem podwójnym. Jestem przekonany, iż nie tylko z tego powodu rocznikiem niepowtarzalnym. Chciałbym, żebyście podjęli dzisiaj starania, by wpisać się swoją nauką i zachowaniem w najlepsze tradycje tej szkoły. Patrząc na kalendarz, widzimy dzisiaj datę 2 września. 80 lat temu miał to być ostatni dzień wakacji, ponieważ rok szkolny miał rozpocząć się 3 września, a los sprawił, że był to drugi dzień wojny obronnej 1939 roku. Dzisiaj każdy z nas wie, jak wielkim symbolem była obrona Westerplatte, Poczty Gdańskiej, Półwyspu Helu, obrona Wizny, Katowic i Warszawy przed armią niemiecką. Że 17 września od wschodu zaatakował Polskę Związek Radziecki, co przyczyniło się do szybszego pokonania wojsk polskich. Podkreślamy bohaterskie czyny w tym trudnym momencie naszej historii, jak bitwę nad Bzurą, którą sami Niemcy nazwali wówczas największą i najkrwawszą w historii wojen. Ale może nie każdy wie, że 1 września wojna toczyła się nie tylko na terytorium Polski. Na niektórych odcinkach pogranicza oddziały polskiej kawalerii wdarły się na terytorium Niemiec. Były to jednak wyjątki. Wszystkie okropności wojny dotknęły potem tylko terytorium Rzeczypospolitej. Dotknęły każdą polską rodzinę. Wojna 1939 roku stała się tragedią narodową. A z naszej szkoły każdy uczeń powinien wiedzieć to, że koło naszej szkoły mamy tablicę upamiętniającą trzech oficerów polskiego września zamordowanych w Katyniu. Że major Henryk Sucharski, dowódca obrony Westerplatte w pierwszych dniach września, oraz generał Franciszek Kleeberg, który stoczył ostatnią wielką bitwę tej kampanii, trafili w październiku 1939 roku do Choszczna. Tutaj 80 lat temu Niemcy utworzyli Oflag Arnswalde 2B, do którego trafili polscy oficerowie i żołnierze walczący od pierwszego do ostatniego dnia tej kampanii. Wojna obronna Polski stała się początkiem II wojny światowej, ale na kilka lat pochłonęła polską niepodległość. Drodzy uczniowie, Korzystajcie z wszystkich szans, jakie daje Wam dzisiejsza polska szkoła, aby stawać się lepszymi i mądrzejszymi ludźmi. Życzę wszystkim uczniom wielu osiągnięć w nowym roku szkolnym.
O zabranie głosu proszę starostę choszczeńskiego, panią Wiolettę Kaszak.
Szanowna dyrekcjo, szanowni nauczyciele, drodzy goście, uczniowie, szczególnie ci, którzy po raz pierwszy przekroczyli mury naszej szkoły, uczniowie klas pierwszych. Witam Was bardzo serdecznie w nowym roku szkolnym. Mam nadzieję, że będzie to dla Was szczęśliwy rok, ale jakie otrzymacie oceny na koniec, to będzie zależało już tylko od Was. Mam nadzieję, że jesteście wypoczęci, chętni działania. W związku z tym Wasze osiągnięcia na pewno będą celujące. Drodzy nauczyciele, za Wami bardzo trudny rok, rok strajków. Walczyliście o Waszą godność, walczyliście o wyższe zarobki. I dzisiaj przekazałam na Wasze konto pieniądze za wychowawstwo, podwyżki związane z nowym rozporządzeniem. Gratuluję Wam, ale chciałabym Państwu powiedzieć, że pieniądze wypłacił samorząd. Mam nadzieję, że będziecie o tym pamiętać w przeddzień swojego święta, Dnia Nauczyciela. Szanowni Państwo, drodzy nauczyciele, mam nadzieję, że nigdy już nie będziecie musieli strajkować. Tego Wam życzę na ten nowy rok szkolny. Życzę Wam sukcesów. Życzę Wam również, aby był to rok niepowtarzalny, tak jak Pan dyrektor już wspomniał. Nie tylko przez to, że będzie to trudna praca. Wiemy, że mamy dwa roczniki, wiemy, że mamy dwie podstawy programowe. Jak się w tym odnajdziecie? Na pewno wspaniale. Jesteście wzorowymi nauczycielami, potraficie się znaleźć w każdej trudnej sytuacji. Życzę Wam powodzenia. Niech ten rok będzie dla Was szczególny, wyjątkowy, ale niech będzie dla Was rokiem bezpiecznym i rokiem pełnym wrażeń, tych pozytywnych wrażeń. Wszystkiego dobrego Wam życzę.
Te czasy minęły, odeszły gdzieś w dal. Nie było nas wtedy na świecie, gdy nasi rodacy walczyli za kraj. Wierzyli, że nam będzie lepiej. Tak jeden za drugim podawał swe nazwisko. Ostatnie to słowa w ich życiu. Ostatnie pytanie, ostatnia odpowiedź. Jedna kula to wszystko.
80 lat temu rok szkolny się nie rozpoczął. Uczniowie zamiast dzwonka usłyszeli wybuch bomb. 1 września 1939 roku o świcie wojska niemieckie zaatakowały państwo polskie na lądzie, morzu i w powietrzu. Wybuch II wojny światowej był początkiem najtragiczniejszych doświadczeń współczesnej historii. Nie tylko dla naszego państwa, ale całej Europy i świata. Czas wojny przyniósł ludziom śmierć, głód, niewolę, niewyobrażalne cierpienie oraz zniszczenie dorobku wielu pokoleń. Pamięć tych lat jest wciąż żywa. Naród, który poniósł tak wielkie ofiary, nie może zapomnieć o swojej przeszłości. Nie możemy zapomnieć, co wydarzyło się 1 września 1939 roku. Był taki wrzesień. Dziś w rocznicę wybuchu II wojny światowej składamy hołd wszystkim walczącym i poległym.
Proszę delegację uczniów o złożenie wiązanek kwiatów pod kamieniem katyńskim i pod pomnikiem jeńców Oflagu Arnswalde 2B.
Zamykam oczy, czuję, jak w twoich dłoniach to nie moja twarz. Przysięgasz miłość aż po śmierć. Słyszę wspólne bicie naszych serc i chociaż walczysz z całych sił o coś więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi: Wciąż kocham cię. I tamten letni czas. Zabierz mnie, odżyję z sierpniowych barw. Zabierz, będziemy razem dalej iść. Zabierz mnie, by miasto nie przestało żyć. Chociaż walczysz z całych sił o coś więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi: wciąż kocham cię. Wciąż kocham cię.
W nowym roku szkolnym w Zespole Szkół nr 1 w klasach pierwszych naukę rozpoczynają tegoroczni absolwenci gimnazjów i szkół podstawowych. Witamy Was bardzo serdecznie. Tradycją naszej szkoły jest złożenie ślubowania na sztandar szkoły przez nowo przyjętych pierwszoklasistów.
Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Sztandar do ślubowania wystąp. Wychowawcy klas pierwszych wraz z wyznaczonymi uczniami do ślubowania wystąp. Proszę dyrektora szkoły o przyjęcie ślubowania. Proszę uczniów klas pierwszych o uniesienie prawej ręki i powtarzanie słów ślubowania. Do ślubowania. My, uczniowie klas pierwszych Zespołu Szkół nr 1 w Choszcznie, ślubujemy na sztandar szkoły dbać o godność i honor ucznia szkoły.
Wytrwale dążyć do zdobywania wiedzy. Strzec honoru szkoły i stać się godnymi jej tradycji. Okazywać szacunek każdemu człowiekowi. Przestrzegać norm etycznych i przyjętych systemów wartości. Przestrzegać postanowień zawartych w statucie szkoły. Niech naszej społeczności uczniowskiej przyświęca motto umieszczone na sztandarze szkoły. Sapere aude. Miej odwagę być mądrym. Po ślubowaniu. Wstąp. Baczność. Poczet sztandarowy wyprowadzić sztandar szkoły.
Gdzie dziewczęta z dawnych lat, jak te kwiaty, gdzie dziewczęta z dawnych lat, czas zatarł ślad. Gdzie dziewczęta z dawnych lat, za chłopcami poszły w świat. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak?
Podczas dzisiejszej uroczystości wystąpili uczniowie Katarzyna Nachorska,
Sara Nowak,
Izabela Sienkiewicz,
Edyta Tyrcha.
Jasin Kowalczyk. Dziękujemy opiekunowi grupy, panu Jerzemu Januszewskiemu.